Tak w życiu mi się złożyło, że dzieciństwo nie spędzałem w Krakowie, bo rodzice się przenieśli do Bielska Białej. I to, co zapada w młodym człowieku w dzieciństwie, to zostaje na całe życie, okazuje się. Ja się wychowałem w górach. Moje pierwsze wycieczki po Beskidzie wokół Bielska, Klimczok, Szyndzielnia, to było całe moje dzieciństwo. I to była jakaś ucieczka od PRL-u też. To był ten skrawek wolności, który mieliśmy, że nikt nas nie podsłuchuje, nikt nas nie podgląda, nikt nam nie robi z ukrycia zdjęć. Z ojcem chodziło się w góry co sobota i niedziela. I to mi zostało. Jak potem przyszło, kiedy już zakotwiczać człowiek chciał swoje życie w jakiś sposób, to zawsze wiedziałem, że to będą góry. Szukałem domu zawsze na trasie od Myślenic, powiedzmy, po Nowy Targ, bo jeszcze takie zdrowotne też względy, że właśnie ta wysokość 500, 600, 700 metrów to jest najzdrowsza dla serca wysokość. No i tak znaleźliśmy się pod Rabką. Gdziekolwiek na świecie jestem, widzę tak piękne rzeczy, ale zawsze jak przymknę oczy, to jestem rozpięty pomiędzy Babią Górą a Luboniem. A jeszcze jak jest dziwne światło, to jeszcze z mojej góry na wysokiej widzę Tatry. I w tym trójkącie obraca się całe moje życie. Tak, tak. Tam dzieci uczyliśmy jeździć na nartach, na Maciejowej, dalej szlak na Turbacz, na Gorce. Zawsze to jest mój matecznik. Szwejka kręciłem na trasie Mszana-Rabka i pociągiem żeśmy tym starym jeździli z Chabówki, ze skansenu jeździli. To był Szwejk. Potem Duże Zwierzę, dworzec w Rabce. Jak teraz patrzę, jak jest pięknie odnowiony, to naprawdę serce rośnie, bo tam kręciłem scenę, kiedy pan Sawicki z panią Sawicką wyjeżdżali do zoo do Warszawy. Prawda? I to był ten dworzec.